Czy wszystko, co się dzieje, już się wydarzyło? Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego dnia i czujesz, że wszystko, co cię otacza, wydarzyło się już wcześniej. Ludzie, których widzisz po raz pierwszy, wydają się znajomi. Słowa, które słyszysz, brzmią tak, jakbyś już kiedyś je usłyszał. Znasz ten stan? To déjà vu, jedno z najbardziej tajemniczych i powszechnych doznań związanych z czasem. Ale co, jeśli to nie tylko złudzenie? Co, jeśli rzeczywiście przeżywamy te same momenty wielokrotnie? Czas to jedno z największych pojęć, jakie próbujemy zrozumieć. Od wieków filozofowie, naukowcy i mistycy zastanawiają się, czy czas płynie w jednym kierunku, czy może jest jak rzeka, która czasem zawraca, a może w ogóle nie istnieje. Według niektórych teorii przeszłość, teraźniejszość i przyszłość mogą istnieć jednocześnie, a nasze życie to jedynie iluzja ruchu po czymś, co już jest zapisane. Niektórzy twierdzą, że doświadczyli wizji przyszłości, w snach, w nagłych przeczuciach, a nawet w przebłyskach pamięci, które nigdy wcześniej nie miały miejsca. Czy to tylko wytwór naszej wyobraźni? Czy może nasza świadomość czasem przekracza granice, o których nie mamy pojęcia? Warto spojrzeć na to z innej strony. Co, jeśli wszystko, co się dzieje, już się wydarzyło, a my tylko podążamy wytyczoną ścieżką? Niektórzy naukowcy i filozofowie sugerują, że wolna wola to iluzja. Jeśli czas jest stały, jeśli istnieje w formie blokowej, to każda decyzja, jaką podejmujemy, została już podjęta. Wybór, który uważamy za spontaniczny, mógł zostać zapisany w strukturze rzeczywistości. Pomyśl o historii ludzkości, o wielkich wojnach, przełomowych odkryciach, powtarzających się błędach. Czy jesteśmy skazani na powtarzanie tych samych cykli? Czy może mamy szansę coś zmienić? Niektórzy badacze twierdzą, że wszechświat podlega pewnym wzorcom, które nieuchronnie się powtarzają. Jeśli to prawda, to może już kiedyś przeżywaliśmy tę samą epokę, a przyszłość jest jedynie kolejną wersją przeszłości. A co jeśli historia świata już się wydarzyła, a my tylko odgrywamy swoje role w nieskończonej pętli? Czy wydarzenia, które uznajemy za teraźniejsze, są tylko kolejną powtórką scenariusza, który już kiedyś się rozegrał? W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się temu, co nauka, filozofia i niewyjaśnione zjawiska mówią o czasie i jego naturze. Czy wszystko, co się dzieje, już się wydarzyło? Przygotujcie się na podróż w głąb tajemnicy czasu. Część pierwsza. Czas według nauki. Iluzja czy rzeczywistość? Czas wydaje się czymś oczywistym. Odmierza godziny, dni i lata. Wydaje się, że płynie w jednym kierunku. Od przeszłości przez teraźniejszość do przyszłości. Ale czy to faktycznie prawda? Czy czas rzeczywiście istnieje? Czy może jest tylko konstrukcją naszego umysłu?
Albert Einstein w swojej teorii względności udowodnił, że czas nie jest stały. Jego upływ zależy od prędkości i siły grawitacji. Na przykład zegary na satelitach G P S działają minimalnie szybciej niż te na Ziemi, ponieważ znajdują się dalej od jej grawitacyjnego pola. To oznacza, że czas nie jest uniwersalny. Może się rozciągać i kurczyć. Gdybyśmy podróżowali blisko prędkości światła, czas dla nas płynąłby wolniej niż dla ludzi na Ziemi. Oznaczałoby to, że ktoś mógłby doświadczyć tylko kilku lat, podczas gdy na Ziemi minęłyby wieki. Jeszcze bardziej intrygująca jest teoria blokowego wszechświata. Według niej przeszłość, teraźniejszość i przyszłość już istnieją, a my poruszamy się jedynie po ustalonej strukturze. Jeśli ta teoria jest prawdziwa, to przyszłość już się wydarzyła, po prostu nie mamy do niej dostępu. To tak jakbyśmy oglądali film klatka po klatce, ale każda scena już została nakręcona. Jeszcze bardziej zagadkowa jest teoria wielu światów, którą zaproponował fizyk Hugh Everett. Zakłada ona, że każda możliwa decyzja, jaką podejmujemy, tworzy nową rzeczywistość. Oznaczałoby to, że istnieją nieskończone wersje naszego życia, z nieskończoną liczbą alternatywnych przyszłości. Jeśli tak jest, to może nasze przeżycia, w tym déjà vu czy sny prorocze, są przebłyskami rzeczywistości, które już się wydarzyły, ale w innym wszechświecie. Niektórzy naukowcy sugerują także, że czas może nie być fundamentalną cechą wszechświata. Mechanika kwantowa pokazuje, że na poziomie subatomowym zdarzenia mogą zachodzić bez konkretnego porządku czasowego. Badania wskazują, że w świecie kwantowym możliwe jest, aby dwie cząstki oddziaływały na siebie, mimo że przyczyna i skutek wydają się odwrócone. To sugeruje, że przyszłość może wpływać na przeszłość, co podważa nasze rozumienie czasu. Jeśli nauka ma rację, to może nasze życie rzeczywiście jest już zapisane w strukturze wszechświata, a my jedynie poruszamy się po ścieżce, której nie jesteśmy w stanie zmienić. Część druga. Déjà vu, sny prorocze i wspomnienia przyszłości. Czy zdarzyło ci się kiedyś doświadczyć chwili, którą byłeś pewien, że już przeżyłeś? Może odwiedziłeś miejsce, które wydało ci się dziwnie znajome, mimo że nigdy wcześniej tam nie byłeś. Déjà vu to jedno z najbardziej tajemniczych zjawisk związanych z czasem. Naukowcy próbują je wyjaśnić jako błąd w przetwarzaniu informacji przez mózg. Chwilowe opóźnienie w synchronizacji półkul może sprawiać, że nowa sytuacja wydaje się znana. Ale czy to jedyne możliwe wyjaśnienie? Niektórzy badacze sugerują, że déjà vu może być efektem przypomnienia sobie wspomnienia przyszłości, czegoś, co dopiero ma się wydarzyć, ale co nasza świadomość już kiedyś zarejestrowała. Jeszcze bardziej intrygujące są sny prorocze. Istnieją liczne relacje osób, które śniły o wydarzeniach, które później rzeczywiście miały miejsce. Przykładem jest historia Abrahama Lincolna, który na kilka dni przed swoją śmiercią miał sen, w którym widział własne ciało w trumnie w Białym Domu. Czy to zbieg okoliczności, czy może nasza podświadomość potrafi przekroczyć barierę czasu?
Niektórzy badacze zajmujący się świadomością sugerują, że umysł może działać poza tradycyjnym pojmowaniem czasu. Jeśli teoria blokowego wszechświata jest prawdziwa, to może nasze myśli czasem przeciekają z przyszłości do teraźniejszości, dając nam przebłyski tego, co dopiero nadejdzie. Czy déjà vu i sny prorocze to tylko iluzje? Czy może dowód na to, że czas nie jest tak liniowy, jak nam się wydaje? Część trzecia. Tajemnicze wydarzenia sugerujące, że czas nie działa tak, jak myślimy. Jeśli czas rzeczywiście płynie w jednym kierunku, to jak wytłumaczyć historię ludzi, którzy twierdzą, że podróżowali w czasie? Choć brzmi to jak scenariusz filmu science fiction, istnieje wiele relacji o osobach, które miały styczność z wydarzeniami, które wykraczały poza normalne rozumienie czasu. Jednym z najbardziej znanych przypadków jest historia Andrew Carlsina, rzekomego podróżnika w czasie. W dwa tysiące trzecim roku został aresztowany przez F B I po tym, jak w ciągu dwóch tygodni zamienił niewielką sumę pieniędzy w setki milionów dolarów na giełdzie. Twierdził, że pochodzi z przyszłości i znał wszystkie ruchy rynkowe. Choć oficjalnie uznano to za fałszywą historię, to do dziś nie wiadomo, kim dokładnie był i jak zdobył swoją fortunę. Jeszcze bardziej zagadkowy jest przypadek Gil Pereza, hiszpańskiego żołnierza z szesnastego wieku. Według legendy w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku nagle pojawił się na głównym placu w Meksyku, twierdząc, że jeszcze chwilę wcześniej znajdował się na Filipinach. Opisał nawet wydarzenia, które miały miejsce w Manili tego samego dnia, chociaż wiadomości o nich dotarły do Meksyku dopiero kilka miesięcy później. Dodatkowo istnieją tajemnicze nagrania, które pokazują ludzi korzystających z technologii wyprzedzającej swoje czasy. Przykładem jest film z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku, na którym widać kobietę trzymającą coś przypominającego telefon komórkowy. Czy to tylko przypadkowa iluzja, czy może dowód na anomalie czasowe? Te historie sugerują, że czas niekoniecznie działa tak, jak nam się wydaje, a może są to tylko błędy w naszej rzeczywistości. Część czwarta. Czy jesteśmy uwięzieni w wiecznej pętli? Wyobraź sobie, że twoje życie już się wydarzyło. Nie raz, ale niezliczoną ilość razy. Każde słowo, które wypowiadasz, każda decyzja, którą podejmujesz, została już podjęta wcześniej, a ty tylko odgrywasz swoją rolę w nieskończonym cyklu zdarzeń. Brzmi nieprawdopodobnie? A jednak idea wiecznego powrotu pojawia się zarówno w filozofii, jak i w nauce. Friedrich Nietzsche, dziewiętnastowieczny filozof, wierzył, że czas nie jest liniowy, ale cykliczny. Jego koncepcja wiecznego powrotu zakłada, że wszechświat podlega niekończącym się cyklom, w których wszystko powtarza się w identycznej formie. Według tej teorii twoje życie mogło wydarzyć się już nieskończoną liczbę razy i będzie się powtarzać bez końca.
Z kolei niektórzy współcześni fizycy sugerują, że nasza rzeczywistość może działać jak zamknięta pętla czasowa. Jeśli wszechświat jest skończony, a prawa fizyki pozostają niezmienne, to te same układy atomów mogą układać się w identyczne struktury po nieskończenie długim czasie. Oznaczałoby to, że wszystko, co znamy, może kiedyś powrócić do punktu wyjścia. Jeszcze bardziej intrygująca jest hipoteza symulacji. Niektórzy naukowcy, w tym Nick Bostrom, sugerują, że możemy żyć w komputerowej symulacji stworzonej przez zaawansowaną cywilizację. Jeśli to prawda, to czas mógłby być zapętlony niczym kod programu, powtarzając te same wydarzenia według określonego schematu. Czy nasze życie jest niekończącą się pętlą, a może mamy wpływ na swój los? Jeśli wszystko, co się dzieje, już się wydarzyło, to jaką rolę odgrywamy w tej historii? Czy mamy jakikolwiek wpływ na swoje decyzje? Czy może nasze życie jest jedynie kolejnym odtworzeniem tego samego scenariusza? Omówiliśmy różne teorie dotyczące czasu, od fizyki kwantowej po filozofię i niezwykłe przypadki ludzi, którzy doświadczyli czegoś, co nie pasuje do klasycznego postrzegania rzeczywistości. Nauka sugeruje, że czas może być tylko iluzją, a wszechświat istnieje w całości, zarówno przeszłość, jak i przyszłość. Z kolei tajemnicze zjawiska, takie jak déjà vu, sny prorocze czy nagłe przeskoki w czasie, każą nam zastanowić się, czy rzeczywiście żyjemy w uporządkowanym świecie. Jeżeli czas jest pętlą, to czy można ją przerwać? A jeśli rzeczywiście istnieją osoby, które potrafią dostrzec przyszłość, to czy oznacza to, że jest ona nieunikniona? Niektórzy wierzą, że świadomość może wpływać na bieg wydarzeń, że jeśli wystarczająco mocno czegoś pragniemy, możemy zmienić swój los. Ale czy to prawda, czy tylko kolejna iluzja? Ostateczna odpowiedź na pytanie, czy wszystko już się wydarzyło, pozostaje tajemnicą. Może nigdy jej nie poznamy. A może już ją znamy, tylko nie potrafimy sobie przypomnieć. Co o tym myślicie? Czy czas to nieuchronny scenariusz, czy jednak możemy go kształtować? Dajcie znać w komentarzach. Subskrybujcie, jeśli chcecie. I do zobaczenia w następnych odcinkach.